Najbardziej cieszy mnie, kiedy przed zajęciami dzieci przychodzą do mnie i pytają, a co dzisiaj będziemy robić? I widzę ten błysk w ich oku i takie zainteresowanie, co będzie, jakie zadanie będzie dzisiaj kolejne do wykonania.
A pani dzisiaj nas nauczyła, jak zrobić wyścig i tam była y, kontrola czasu, jak jakaś, jakaś postać biegła, ile biegła.
Doszliśmy do niebieskiego i tam takie.
Taki labirynt.
Y, trzeba wpisać jakąś liczbę, a i jak jest dobrze, to y,
Przesuwa się na pole.
Ja nauczyłam mojego brata, jak zrobić grę.
Tworzymy również bloga, na którym umieszczamy relacje z naszych działań scratchowych, bo nie tylko te dzieci korzystają, które pracują w Scratchu, ale również zarażają inne klasy tym, że ich praca jest w sieci i mogą z niej skorzystać.
I potem jak wchodzę i patrzę, że mam tam jakieś polubienia, mam więcej wyświetleń, to mnie to cieszy.
Uczymy się dzięki temu i wiemy więcej o komputerze i będziemy w przyszłości może z, możemy zostać na przykład jakimś program, zrobić jakiś program.
I po prostu lubimy pracować w Scratchu.
Także spisaliście się na medal. Dziękuję Wam bardzo.